Partnerka Marka Włodarczyka odebrała sobie życie w Boże Narodzenie. Fani wstrząśnięci tragedią. Partnerka Marka Włodarczyka odebrała sobie życie w Boże Narodzenie. Ta śmierć wstrząsnęła fanami aktora. Kim jest Marek Włodarczyk? Włodarczyk to polski aktor, który karierę rozpoczął już w trakcie studiów. Wtedy też został zauważony w branży i wyjechał na jakiś czas do Berlina. Artysta zagrał w wielu polskich serialach, zyskując popularność wśród widzów. Jego najbardziej charakterystyczne role miały miejsce w Brzyduli, jej kontynuacji Brzyduli 2, czy serialu Kryminalni. Występował gościnnie w wielu produkcjach, a także w sztukach teatralnych zarówno w Polsce, jak i za granicą. Na karierę zdecydowanie nigdy nie mógł narzekać. W jego dorobku nie brakuje ról serialowych, filmowych, a także teatralnych. A jak układało się jego życie prywatne? Marek Włodarczyk, partnerki i dzieci. Pierwszą żoną aktora była Grażyna Dyląg, z którą w roku 1988 doczekał się syna, Patryka. Para rozwiodła się, a Marek Włodarczyk w latach 90. poznał aktorkę Karen Frisick w Niemczech. Pracowali razem nad sztuką Mistrz i Małgorzata. Przez lata pozostawali w nieformalnym związku, urodziło im się dwóch synów, Vincent i Simon. Marek Włodarczyk i Karen Frisick rozstali się, jednak pozostawali w bliskich, przyjacielskich kontaktach. Śmierć byłej partnerki Włodarczyka. Dla artysty i jego dorosłych już synów święta Bożego Narodzenia to trudny czas. Była partnerka Włodarczyka i matka jego dzieci zmarła 25 grudnia 2015 roku, w wieku 53 lat. Rodzina długo nie ujawniała tej informacji, by pożegnać aktorkę w spokoju. Według niemieckich mediów artystka popełniła samobójstwo. Wcześniej zmagała się z depresją. Marek Włodarczyk był zdruzgotany.
Pani rozumie, w jakim ja jestem stanie, ja i moi synowie. Odbieram dziesiątki telefonów w tej sprawie, powiedział w rozmowie z serwisem fakt24.pl. W sprawie śmierci aktorki wypowiedziała się także jej matka. Przyznała, że bliscy na początku nie zauważyli, co się z nią dzieje. To się zaczęło pół roku temu. Wcześniej nie zauważyliśmy, żeby miała drastyczne wahania nastrojów. Oczywiście, każdy człowiek jest czasem smutny i nieco wycofany. Ale żeby była naprawdę chora. Nie mieliśmy pojęcia, mówiła jej matka w 2015 roku w rozmowie z portalem bunte.de. Karen przez kilka miesięcy leczyła się na oddziale psychosomatycznym w klinice w Eppendorf. Szybko zgłosiła się po pomoc. Potrzebowała psychoterapii. Karen i ojciec jej synów starali się być wobec siebie w porządku i udawało im się to, wspominała Anke Friesig. W te święta mija 8 rocznica śmierci aktorki Karen Friesigh.